Się doktor Stefan. W dzisiejszym programie dzięki naszym papierowym kukiełkom pokażemy wam, jak wygląda zapłodnienie.
Potem będziemy żałować właśnie.
To jest penis, to jest pochwa.
Ja mam okulary.
Tak. Proszę włączyć telefony komórkowe na, na nagraniu. To jest uwaga. I pierwszy plemnik opuszcza penisa. Plemnik czasem może trafić na spiralę. To bardzo, to bardzo ciekawy proces i możemy go teraz zaobserwować dzięki nowoczesnej technologii.
Poddaję się!
Graficznej.
Dubbing do plemnika podkładała Marta Kuźmińska.
dwa D.
A jak jednak, co się dzieje, jeżeli jednak nie ma spirali?
Czy nie było czasu na pytania, kurwa?
<laughs> Aha, dobrze.
To jest y, do zapłodnienia jajko.
To jest gigant.
Gonada, tak?
Komórka jajowa.
Ale gdy już plemnik dojdzie do komórki jajowej i zapuka do drzwi, to czasami może się okazać, że są to migdałki.
Czyli to nie była pochwa, tylko jama ustna.
Wasz język, nie?
Tak. Jest to.
Nie, bo on tak jest. I kolczyk, i kolczyk.
To jest taki rozdwojony od jaszczurki.
Nie, nie, nie. Rozdwojony. Wyjaśnij się tym.
No.
O, dziki penis. A mogę coś też do buzi? Bawi się i tak zwana oral matura.
Matura oral exa.
Hura, hura. Dzisiaj matura.
To wszystko w naszym programie. Są jakieś pytania na sali?
Czy tu dochodzi do papierowego zapłodnienia?
O tym w następnym odcinku.
I tą aurą tajemniczości zakończymy dzisiejszy program.
Nie.
Do widzenia.
Ale pamiętajcie o spirali.
Albo innych, a ja, a ja, a co z prezerwatywami?
Ale nie do buzi.
My je nie używamy.
Są w portfelu, jak chcesz.